Jest ze mną Karol, mój kuzyn.
Cześć.
Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta, prawda, Karol?
No.
I to w dodatku wersji Sonika. Gdzie to jest Sonic? Ten Minecraft. Dobra, wczytuje nam się, to będzie mega szybkie, tak siu, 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 siu. A nasz Sonic będzie mega fajny.
Nie mogę uwierzyć, że zobaczę Sonika.
Co?
Nie mogę uwierzyć, że zobaczę Sonika.
Będziecie chcieli zobaczyć Sonika Minecrafta? Będziecie. Gram ogólnie pierwszy raz. Nie, nie pierwszy raz, tylko drugi albo tam trzeci, bo już nie pamiętam. Dobra, dobra, dobra.
Ja bardzo długo.
Nie no, budowanie już terenu jest i zaraz będzie to wszystko, wiesz? Dobra. Rano się wczytuje. Ciągle to ogólnie trochę długo trwa, bo po prostu to długo się wczytuje, no bo to jest takie wykupione za takie monety w Minecrafcie. O, wczytywanie, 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 wczytywanie. Tu, tu, tu. O, jesteśmy, jesteśmy. Spójrzcie, spójrzcie, spójrzcie. Ogólnie jeszcze nie widać. O, widzicie? Gdzie ja jestem? A, jestem w tym miejscu.
Dużo miejsc.
To jest za miejsce? Tutaj to są te pierścienie i tutaj musisz mieć pierwszy level. O, pierścienie! Ała, to trochę bolało.
Dobra, najwyżej to
Ale jak zadzwonisz na policję, to powiem, że na nas pluje.